Na samym początku chciałem pozdrowić Pawła K, a teraz zapraszam do oglądania. Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. No i dzisiaj, dzisiaj jest ten odcinek, przeze mnie przynajmniej, bardzo długo wyczekiwany. W poprzednim odcinku udało nam się sprzedać wszystkie nasze plony. Wyszło z tego prawie czterysta tysięcy. Niestety misji chyba żadnych nie ma. Ja tutaj na razie nie będę tego więcej używał niż potrzebuję, więc na pewno tego wszystkiego nie zużyję, a yy, nawet bym powiedział, że powinno mi dużo zostać. Na samym początku tutaj musimy pozbyć się yy, niestety naszej yy, butli z paliwem. Yy, myślę, że na, chyba na razie stawiać jej nie będę, yy, ponieważ ona chyba nie jest aż tak nam potrzebna. Miałem ją zatankować, ale koniec końców ją nie zatankowałem. Niestety muszę też usunąć stąd yy, silos, ponieważ silos, jeżeli chodzi o silos, yy, silos yy, będę chciał sobie postawić, po prostu przenieść w inne miejsce. Yy, będzie to mniej więcej w tym miejscu w przyszłości sobie stał. Znaczy w przyszłości to już jest teraz, to już jest ten moment, kiedy yy, robimy przebudowę naszej gospodarki. Yy, i teraz tak V, może coś takiego nawet bym powiedział. Okej, niech będzie coś takiego. Tutaj myślę, że beton musi zostać wylany. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj spróbujmy, to chyba będzie to. Nie, to będzie. Kurde, czekajcie, bo coś mi nie mogło się dopasować. Ok, musimy zrobić tutaj płotek w tym miejscu. Tutaj płotka robić nie będziemy, ale już w tym miejscu to obowiązkowo musi płotek być. I on nie może być jakoś niesamowicie daleko. Myślę, że maksymalnie w te miejsce. I w tym miejscu musimy postawić sobie szopę, mały garaż. Mały garaż, coś takiego. Tutaj powinna sobie przyjechać na spokojnie. Czekajcie, tutaj muszę zobaczyć, czy na pewno jest równo. Co do tego, tutaj widzę, że troszeczkę jest nierówno. Ja tutaj bym sobie może spróbował jakoś naprostować, bo tutaj jest wszystko idealnie, tak jak powinno być, ale budynki, mały garaż. I teraz tak, tutaj do tego miejsca jakbym chciał dorównać. Okej, coś w tym stylu powinno być. Okej, i zróbmy sobie, nawet wiecie co bym zrobił, coś takiego. Nie ma co też aż tak bardzo to robić szerokie. Chociaż tutaj jeszcze miało być miejsce na yy, na jedną rzecz. To wiecie co, jednak nie. Musimy jeszcze zrobić yy, tutaj coś takiego. Ok. W tym miejscu powiedzmy, że jest równo, budynki, mały garaż i w tym miejscu sobie postawmy teraz yy, naszą, nasz garaż, który będzie nowy. Yy, Ok, V postawmy i teraz sprawdźmy, czy tu jest dużo miejsca. No tutaj powiem wam, że może to nie widać, yy, ale naprawdę tu jest ogromna ilość miejsca w tym miejscu. Możecie sobie sprawdzić, tutaj na spokojnie powinien sobie przyjechać yy, nasz przyszły nowy kombajn, ale na razie tutaj to zostawiamy. Bierzemy sobie teraz malowanie. Tu bym pocisnął sobie malowanie w tym miejscu. W tym miejscu. Coś w tym stylu. Coś w tym stylu i coś takiego sobie będę chciał zostawić już w tym miejscu. Hmm, chyba że... Okej, okej. Coś takiego. Tu bym sobie pododawał troszeczkę tej trawy. Tylko nie wiem, czemu ta trawa jakaś wyższa się wydaje. Może to jest spowodowane tym, że teraz jest zima i ta trawa tak fajnie sobie nie rośnie, ale mam nadzieję, że ona się później koniec końców wyrówna. Oby, oby tak było. Yy, I teraz tak, coś takiego. Najwyżej, jeżeli się nie wyrówna yy, po skipnięciu, to po prostu samemu to wezmę i to wszystko sobie wyrównam. Teraz tutaj, w tym miejscu musimy sobie zrobić asfalt. Wylać w te miejsce. Tutaj fajnie, jakbyśmy sobie to wyrównali, tylko o Jezus. Jak zwykle, jak ja coś tutaj zrobię, to musi się coś zepsuć. Musi się koniecznie coś zepsuć. Ok, coś takiego. Weźmy sobie ozdoby, ten płocik. Ok, coś takiego niech będzie. Ok, i coś w tym miejscu niech powstanie. Coś takiego, ok. I w tym miejscu jakieś ogrodzenie fajne, żeby było na nasze, na naszą wodę. Tylko teraz tak. Ja myślę, że w tym miejscu byłoby idealne. Ok. Ok. Kształtowanie, malowanie. I coś w tym stylu. Teraz jeszcze rośliny. Rośliny w tym miejscu.
Okej, coś takiego. Coś w tym miejscu. I teraz będzie naprawdę, naprawdę fajnie. Teraz jak już to zrobiliśmy sobie, tutaj ja bym sobie skoczył od razu yy, i dodał, w sensie na razie to otworzył, zobaczcie jak to się otwiera. To wygląda w następujący sposób. Teraz budowa. Yy, I na budowie tutaj chciałbym sobie zaznaczyć silos. I w tym momencie chciałbym sobie ustawić silos za pięćdziesiąt tysięcy yy, tutaj coinów. Za te pięćdziesiąt tysięcy kasy. No naprawdę dosyć drogo, lecz uważam, że jest to po prostu prześwietny silos. Jest naprawdę duży i ma dwa przecinek sześć miliona tutaj słomy do pomieszczenia. Ok, coś takiego muszę zrobić i w tym momencie pojawia się troszeczkę mały problemik, ponieważ tutaj, jeżeli chodzi o to, musi wszędzie tutaj być trawa. Tutaj jest jedyny problem tutaj tego akurat silosa, że lepiej, żeby była trawa, ponieważ ta trawka będzie się pojawiać za każdym razem, jak tylko wzres-, włączymy grę. Dlatego tutaj warto sobie pomalować, dostawić swoją trawę, żeby ona aż tak się nie rzucała w oczy i naprawdę będzie fajnie. Tutaj można to zakamuflować. Tutaj jeszcze możemy pocisnąć coś w tym stylu. Okej, dobra. Tutaj jeszcze bym sobie pocisnął coś takiego. Tutaj myślę, że jeszcze jakieś drzewa fajnie się będzie tutaj dorzucić. Tylko zanim te drzewa tutaj wrzucę, no to oczywiście będę najpierw chciał sobie wziąć i i tutaj tylko sobie usunę tą słomę i zobaczcie, jak to będzie wyglądało, jak wyjdę i wejdę. Kurde, mam już sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, więc no liczyłem, że troszeczkę mniej mi to wyjdzie, lecz no prawdopodobnie będę musiał wziąć sobie mm, kredyt na, na kombajn, jeżeli będę chciał go sobie kupić. Tu by się przydało coś w tym stylu, taką zrobić obramówkę. Okej. Kurde, za grubo mi wychodzi ta obramówka. Tutaj akurat yy, wolałbym, żeby tutaj nie wychodziło mi, więc ja sobie zrobię coś w tym stylu. Okej. Coś takiego tutaj, żeby też yy, za bardzo tego nie było. Yy, w tym miejscu myślę, że też coś tu gdzieniegdzie przyda się pododawać. Yy, coś w tym stylu. Coś jeszcze trochę w tym stylu.
Okej. I niech będzie teraz, yy, trzeba dodać trawę. Tutaj trawa jest w tym miejscu. I troszeczkę sobie przyozdobimy tutaj. Tutaj akurat się martwić o to nie muszę, jeżeli chodzi o tą naszą szklarnię, ponieważ mam, mam tutaj włączone automatyczne sprzedawanie. Yy, dlaczego on tak zrobione? Ponieważ no, uważam, że nie ma czasu tutaj takim czymś się bawić. Ja zawsze coś takiego fajne, fajnie trzymać u siebie, ponieważ jest to darmowe tysiąc trzysta na miesiąc. A wydałem za na to dziesięć tysięcy na dosyć początkowym stadium gry. Miesięcy już myślę, że minęło na pewno ponad dwadzieścia, tak więc dwukrotność, yy, dwukrotność płatności na tą, yy, na tą szklarnię już myślę, że się zwróciła. Więc myślę, że jeżeli bym chciał naprawdę szybko zarabiać, wziąłbym sobie, nastawiał szklarni, tych największych oczywiście. Później puściłbym sobie przyspieszony czas i tylko bym uzupełniał wodę. I to by mi naprawdę mogło wystarczyć na ogromne zarobki co miesiąc i dorobienie się dosłownie na wszystko w tej grze. Tak samo jest z wiatrakami, czy to na przykład ze, jak oni się nazywają teraz, yy, kolektorami słonecznymi. To będzie w produkcji generatory, dokładnie tak, mały kolektor słoneczny i duży kolektor słoneczny. Ale teraz tak, bo ja wyszedłem sobie z tego, a ja bym chciał troszeczkę jeszcze chwileczkę pomalować to, żeby tutaj tak to nie wyglądało brzydko zbytnio. Czy coś tutaj jeszcze będę jako ozdoby dodawał? Nie mam pojęcia. No na pewno te drzewa tutaj wlecą. Jeżeli będą drzewa, no to wlecą też jakieś krzaczki, więc coś na pewno ciekawego z tutaj jeszcze powstanie. Ale to już myślę, że poza odcineczkiem, yy, tylko chciałem troszeczkę wrzucić tutaj słomy i naprawdę to będzie się prezentowało świetnie, zwłaszcza jak tutaj będą jeszcze, yy, tak jak mówiłem, te yy, drzewa. Tutaj będzie można sobie wziąć, podjechać, zrzucić się. Mm, jeszcze nie wiem w jaki sposób, ale coś się wymyśli. Tutaj niestety to sobie musi zostać, ponieważ na razie nie mam jak tutaj sobie tego, yy, pozbyć się tego stąd. Yy, I teraz tak, teraz najważniejsza rzecz, czyli odcięcie. Wiem, że na razie to nie wygląda zbyt ciekawie, zwłaszcza gdzie usunąłem tą najważniejszą rzecz silosu, który troszeczkę tutaj dopełniał. Yy, lecz dodałem ten silos tutaj. Tutaj fajnie zaczęła trawa wyglądać, co jest tą strefą. I teraz ta strefa mm, jest troszeczkę pusta. Tak samo te podwórko jest strasznie puste. I teraz zajmiemy się tym podwórkiem, żeby jakoś to wyglądało. Tutaj spróbujemy jakoś połączyć tę strefę razem ze sobą, żeby to ładnie ściśnić, a te strefy jeszcze coś z nimi na pewno wykombinuję. Zwłaszcza, że tutaj teraz ten silos powstał, ta, ten garaż i coś tutaj na pewno się wykombinuje. Ale wracając tutaj do, do naszego podwórka, takiego przy domie, można tak to nazwać, tych, tego wjazdowego.
No i dobra, teraz jak daleko to zrobić te yy, tutaj tą trawę, to jest dobre pytanie, tylko nie chciałem też za daleko to robić i nie chciałbym też to robić za blisko, lecz muszę mieć to w głowie, że ja mogę to sobie przedłużyć i też skrócić, więc myślę, że te miejsce wyglądałoby najlepiej. Teraz tak, rośliny. Teraz muszę sobie pocisnąć tutaj trawą. Malowanie. Tutaj jeszcze tak delikatnie bym sobie to zrobił. Coś takiego. Okej. Dobra, wygląda to naprawdę fajnie. Tu myślę, że nawet można, albo już do lewej nie będę nic zrobił. Coś takiego. Teraz trzeba zrobić ozdoby. Ten płocik oczywiście. Myślę, że stąd te miejsce jakoś. I stąd pociśniemy sobie tak mniej więcej, żeby było równo w te miejsce. Coś takiego. Ok, wygląda to naprawdę fajnie. I w przyszłości, albo nawet teraz możemy sobie postawić jeszcze mm, ten budynek. Chociaż tutaj widzę, że z kasą najlepiej to nie stoimy, więc na razie tego budyneczku tutaj kłaść nie będziemy. Ale w przyszłości tutaj coś takiego będzie można sobie tu postawić jak najbardziej. Teraz jeszcze, jak tutaj już możemy jeszcze zrobić coś, to jeszcze chciałbym zrobić budynki. Lecieć sobie na prawą stronę. Tu będzie to najmniejsze chyba. Czekajcie, to najmniejsze. No to będzie to. I teraz tak, tutaj muszę sobie chyba delikatnie dać do tej strony. Coś takiego będzie. V. I fajnie to wygląda. Teraz musimy sobie przejść do środka. Zobaczyć, czy czasem tutaj nie przystaje, nie, nie prześwituje. Uuu, dobra, tutaj już widzę pierwszy błąd. Yy, postawione to na V i tutaj trzeba będzie to usunąć. Yy, ja myślę, że tym się już zajmę poza odcinkiem. Yy, tutaj będzie coś takiego, że trzeba będzie to po prostu wyrównać i tutaj sobie wtedy to na spokojnie postawić. Yy, tylko tak, rów za tysiąc. pięćdziesiąt trzy tysiące, wiecie co, ja będę musiał sobie oddać te pięćdziesiąt trzy tysiące na pewno. Yy, tylko teraz tak, tylko teraz nachodzi na inny obiekt, więc musimy zburzyć to najlepiej. Okej, coś takiego. Chociaż wiecie co, tutaj kształtowanie, ojejku. Yy, rzeźbienie, okej, coś w tym stylu. Pod V, nawet troszeczkę bym zwiększył.
Okej. Teraz fajnie tutaj to wszystko wyrównać. By się przydało. Okej, coś w tym stylu. Coś w tym stylu. I teraz tak, budynki. Na początku ozdoby, coś w tym stylu. Gdzieś w te miejsce, ok. Budynki. Eee, teraz to potrzebujemy. V. Postawione. Eee, ok, zobaczmy, czy teraz. Teraz jak najbardziej wygląda to tak, jak powinno wyglądać. Tutaj oczywiście sobie domaluję trawę na spokojnie. Tylko jeszcze w tym miejscu chciałem coś zrobić. Yy, czyli budowa. Yy, shopy i trzeba polecieć sobie troszeczkę na prawo. I w tym miejscu trzeba byłoby zrobić coś ciekawszego, czyli coś takiego. Ok, tutaj widzę, że nic nie prześwituje. Tu wszędzie dochodzi do końca, więc fajnie. A tu nic nie prześwituje, więc jest też fajnie. No i myślę, że takie coś jak na razie nam wystarczy. Tutaj ten płocik oczywiście w sumie można byłoby jeszcze zakończyć czymś fajnym takim. Myślę, że drzewo w tym miejscu wyglądałoby idealnie. Tylko teraz takie jakieś większe oczywiście. Takie, żeby płotek w nie wchodził. Chyba, żebym zrobił coś takiego. To bym jeszcze usunął ozdoby. Teraz stąd e, w te miejsce. I teraz e, ozdoby. Kształtowanie terenu, drzewa. I oczywiście tego dęba największego sobie postawimy gdzieś w tym miejscu. Coś takiego, troszkę krzywy jest ten dom, ale już niestety go przestawić nie możemy. No i tak on tutaj będzie się prezentował. Tak na razie wygląda nasza farma. Oczywiście tam to wszystko jeszcze ja sobie podekoruję, ale naprawdę wygląda to fajnie. Mi się osobiście podoba, mam nadzieję, że wam też. Tędy sobie będziemy wjeżdżać sobie na spokojnie na pole. I tutaj będziemy mieli już za niedługo jęczmień. Eee, nawiezione już jest wszystko na sto procent, zbiory plus sto procent. Tutaj nie ma, e, prawdopodobnie tutaj nie było mulczowane, dlatego jest dziewięćdziesiąt osiem procent. Tutaj oczywiście czeka na zasiew kukurydzy, a na polu numer dwadzieścia osiem czeka na zasiew soi. Tak więc co, mam nadzieję, że film się spodobał. Do usłyszenia się w kolejnych i siema.